Jak myślicie, czy to będzie w stanie zastąpić to? Ja mam maskę 3-gramową od Laneige w wersji Berry i powiem Wam, że jest super wydajna jak dla mnie. I możecie zobaczyć, że mimo tego, że niby to jest mała pojemność, to ja mam od kilku miesięcy, używam codziennie na noc i jeszcze mi zostało całkiem sporo w opakowaniu. Ta maska z Aldiego ma za to jakieś 20 gram, czyli jest to ta większa wersja, porównywalna do tej wersji większej z Laneige i do tego dołączony jest jeszcze taki aplikator i za chwilę sobie wypróbujemy. Ta maseczka jest o zapachu waniliowym, tego jest bardzo dużo w tym opakowaniu. Naprawdę jest to mega dużo. Chyba tak, chyba troszkę za dużo sobie tego nałożyłam. I powiem Wam, że pierwszą rzecz, którą zauważyłam od razu po nałożeniu, to konsystencja jest troszeczkę inna i niestety czuć, że ma taki jakby lekko parafinowy posmak, taki sztuczny, nieprzyjemny. Mam wrażenie też, że konsystencja tego jest trochę bardziej oleista. Nie jest to złe, ale nie nazwałabym chyba tego zamiennikiem i zdecydowanie, gdybym miała zdecydować się pomiędzy tymi dwoma, to kupiłabym ponownie nawet większe opakowanie tego od Laneige niż tego. Ta wersja z Aldiego 20-gramowa kosztowała mnie około 20 zł i tak samo ta wersja 3-gramowa z Laneige. Dajcie znać, czy którą z nich byście kupili i która by to była.